Dobra, Wika, wróciłyśmy z tych zakupów. No wiem, ale... Dobra, bo... Dobra, to idę się rozpakować. Okej, okej, ale ja może pójdę na ten... Może na plażę albo... Nie no, muszę... I... Dobra, idę coś zjeść. Idź. Idę. No dobra, to ja w tym czasie się rozpakuję. Dobra, jestem na trzecim piętrze. Idziemy. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobry. Czego, czego tam? No właśnie, proszę. Eee, coś. Dobra, za darmo to jest. No. Wiesz co?
Co?
Ja nie chcę już grać chyba.
Możesz, tylko że nic mi nie zabieraj. Możesz.
A kiedy nagramy odcinek?
Eee, jak, jak będzie...
A mogę sama nagrać?
Nie, tylko nie. Jak, yy, możesz, tylko że nie beznadziejnie, że patrzę. Hejka! Przez cały odcinek cicho. Siema. Siema. Ej, dlaczego spierdzielacie?
Dobra, ale ja właśnie teraz przed chwilą nagrałam. Naprawdę.
Ej, no czemu spierdzielacie, no? Co to ma być? Mikusia, to śniadanie? Ja jestem kolacja.
Oj. Ojej. Oj, oj, oj. E, dobrze, e, to poproszę, no to dobrze już pani ma. Dziękuję. No i jeszcze ten napój. Proszę bardzo. Zapłata przecież... Za darmo wszystko, bo dzisiaj jest promocja. Do widzenia, pani gówniaro. Ej, słyszałaś na, słyszałaś na napoju? Nie, niezbytnio, nie. Boże, jak tam mała jeszcze przyjdzie do F J. Dobrze, idę odnieść, proszę. Latające jedzenie od kiedy? Nie wiem. Do widzenia, do widzenia, gówniaro. Matko jedyna. Dobra. Idę.
Ja zawału dostałam!
Hoj. O, jakie słodkie. Oj, tu, o tu, oj. Muszę wejść wsiąść.
Muzia ma trzy życia.
Latamy po galerii. Nie wolno latać ojej. Prawda na gówno. Mm. Tymczasem w domku. Oh, dobra, idę zrobić śniadanie. Czekolad. Boże. Obiad. O nie. Dobra, cześć B F F. Jaka znów B F F? No, jestem twoim B F F. Jeszcze jedno. A przyjdzie do mnie do domku, bo się trochę źle czuję. Okej, okej, okej. A z, z Hanią? Dobra, dobra, przychodź, już idę. Wow, przeteleportowała się? Jak to? Dobra, idę, idę porobić nasze zdjęcie. Dobra. Dobra, bo, dobra, to poglądam sobie to wezmę. Okej. Gdzie ta Hanka?
Dobra, to chyba nudne już.
Hanka, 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 Hanka.
A, no to będziesz Hania, już cię nie będę nazywała Hani. Co? Szukałaś się jako Hania, a nie Hani. Hani. A Hani, a Hani bardziej wolę od Hani, a Hania. A z Hanią właśnie roz... A, a z Hani właśnie rozmawiam. I wolę Hani niż Hanię, bo to jest stara bajka, a ty jesteś Hani. Ej! Dobra, będę cię nazywała po prostu Hania.
No to okej, kiedy to Hanka?
Chciałam być dla ciebie taka miła, będę cię tak ładnie nazywać. Chciałam cię tak fajnie nazywać Hani, jak, jak chciałaś, żebym do ciebie mówiła, a to od razu, gdzie ta Hania? Dobra.
Dobra, jestem już. Dobra, tam mała nas zaprosiła. Może ptaszka. O, yy, kto? Kto ta mała? Idziemy?
Dobrze.
Dobra. Oj.
Hejka, tak w ogóle tak cały czas Hania nagrywała, bo się bawiliśmy w głupią zabawę, ale taką, no gitara się nazywa,
Gitarę.
No.
ale...
Mam nadzieję, że fajnie tam.
A Hania nagrywała, mam nadzieję, że to wyjdzie. No i no.
Jak Wiktoria gatała, to prawie nie wyszło.
No a...
No. Ej, dlaczego
No gdzie
Wiktoria się...
ja?
Wiktoria się bo...
Razem będziemy trzymać.
Ym, dobra, no to, no to y,
Wiktoria się pokłóciła.
Razem.
już y, idziemy do jej domu, do tej malutkiej.
No.
Czyli do mnie?
I nie!
Nie.
A tu jest jeszcze z nami taka panna.
Dobra. No ale ty nie, nie widzisz tutaj.
Nie. <laughs> Dobra, to...
Um, dobra, jestem bardzo bogata i teraz zrobię tą miksturkę. Ta miksturka.
Żeby, żeby one wypiły.
No bo y, to jest niby fajne. Dobra, makaron. O, to trzeba dziem. I y, zrobiłam jednak w szklance, no i mam. O, trochę się parzy. Oj. Y, jestem cudowna w piciu kawy. Teraz robimy drugą to. Tudut. Mamy dwie. Dobra, czekam zanim przyjdą, bo powiedziałam, że damy im herbatkę.
Czekaj.
Dobra. Jezu, ale to trochę głupie, że się na to zgodziłyśmy, co nie?
Mm, nie wiem, ale chyba teraz się zmieniła.
No, taka chyba miła.
Ojej!
Jezu, ciebie tutaj nie ma.
Zostawiłyśmy telefon w domu?
Yy, cześć, mała. Cześć, cześć. Najpierw chcę Wiki. Dobra, a dlaczego? A, a mnie nie chcesz. Dobra, idź.
Nie.
Hmm.
Ja chyba ją gadam.
Hmm. Dobra. Mam dla ciebie supcie. Dlaczego muszę... Oj. Dlaczego muszę mieć różowe? No to dam ci niebieskie. Tylko że cicho. Dobra.
Jakie niebieskie?
Nic. No i co się stało niby? Nic się nie stało. Będziesz teraz najlepszą przyjaciółką świata moją, okej? No okej, okej. A teraz chcę Hanię. Dobrze. Hania, musisz iść.
Ej, dlaczego jesteś mała?
Yy, no nie wiem.
Okej, idę.
O co jej chodziło?
O, hej, młoda, malutka.
Masz. Już do mnie tak nie mów.
Okej. Okay.
No i co, czujesz się lepiej? Aha, okej. Makaron. Dla... A, lubi. Dobra, chodź, idźcie już. Idziemy? No, w sumie ja też. Czekaj, ja pierwsza, żeby nie było. Ej, dlaczego ja tak się nisko czuję? Czekaj, bo muszę tu wejść.
Co się stało? Już idę. Co się stało?
Dlaczego jesteśmy małe?
Nie wiem.
Służąco, pójdź mi nalać mleczko. Yy,
Gówniara jakaś.
proszę, daj mi to mleko.
Gówniara jakaś. Idę.
Dziękuję. Ej, chodź tu, moje psiapsio. Co chcesz? Chodź, pocałujemy się. Yy... Chodźcie.